Dzisiaj opowiem Wam o rzeczach, których nie kupię, trendach, które mi się nie podobają na sezon jesienno-zimowy. Cześć, tu Iwona, witajcie ponownie na kanale Stylololo. Dawno nie robiłam tego typu filmu. To będzie taki klasyczny anty haul, czyli rzeczy, które pojawiły się w sklepach, a z różnych powodów ja nie mam zamiaru ich kupować, mimo że czasem kuszą. Także jak zawsze na początku każdego filmu moja prośba o jakąkolwiek interakcję z kanałem. Dzięki temu pozwalacie mi docierać do nowych osób, szczególnie słuchajcie, że YouTube tnie zasięgi i naprawdę, zwłaszcza dla takich osób, które mają taki malutki kanał jak ja, to robi ogromną różnicę, jeżeli na przykład zostawicie kciuka w górę, jeżeli zostawicie komentarz, cokolwiek. No i jeżeli mnie oglądacie, a nie subskrybujecie, to oczywiście też zachęcam do subskrypcji kanału. Parę lat temu robiłam takie antyhaule całkiem regularnie i potem gdzieś przestałam myśleć o tych rzeczach i przestałam je robić. Natomiast teraz, jako że po pierwsze robię sobie kolejny ban na zakupy, film na ten temat pojawił się jakiś czas temu na kanale i tak, mówię tam o pewnych wyjątkach, natomiast słuchajcie, to są potencjalne wyjątki, które są mocno przemyślane, o których czasem myślę już od dobrych kilku miesięcy, a moim celem głównie, jeżeli chodzi o ten ban zakupowy, jest opanowanie takiego impulsywnego kupowania rzeczy, zwłaszcza z drugiej ręki, dlatego że i z racji mojej pracy, i z racji właśnie tego, gdzie mieszkam, mam dostęp do ogromnej ilości rzeczy z drugiej ręki, które czasem pojawiają się w tych sklepach, a jeszcze są w kolekcjach na stronach internetowych marek. Także pokus jest dużo, no i staram się gdzieś tam tym pokusom oprzeć i troszeczkę zdroworozsądkowo bardziej podejść do mojej szafy. Też jakiś czas temu robiłam taki film, gdzie mówiłam o tym, że chcę zbudować sobie szafę idealną. Oczywiście idealny świat nie istnieje, ale chciałabym się zbliżyć jak najbardziej do ideału, jak się da, czyli mieć takie rzeczy, które lubię nosić w niej, które nie wiszą, nie zabierają bez sensu miejsca i tak dalej, i tak dalej. To oczywiście jest inny film, podlinkuję go tutaj o tym, jaki jest mój plan i za jakiś czas mam w planie zrobić taki podsumowanie dotychczasowe tego, co pozmieniałam w ciągu ostatnich miesięcy, natomiast to będzie raczej pod koniec roku. Natomiast wracając już do tematu, to mam wrażenie, że ogólnie jesteśmy bardzo, bardzo otoczeni pokusami marek, jest zatrzęsienie. Trendy mam wrażenie, że troszeczkę zwolniły w takim sensie, że te takie super mikrotrendy Troszeczkę się nimi znudziliśmy i całe szczęście duża jest część ludzi, którzy zaczynają myśleć o tym, że chcą bardziej się ubierać zgodnie z własnym stylem, a nie z trendami i wiecie, wymieniać szafę co chwilę i kupować nie wiadomo ile nowych rzeczy i tak dalej. Jeżeli o mnie chodzi, to ja oczywiście uwielbiam modę, śledzę trendy. Powiem tak, że mniej śledzę to, co się dzieje na wybiegach w ostatnich latach, bo mam wrażenie, że dużo złego się podziało, jeżeli chodzi o te największe domy mody, ponieważ weszły, wiecie, duże koncerny, które te domy wykupiły. W związku z tym jest takie nastawienie na zysk, zysk, zysk i czasem nie ma miejsca gdzieś tam na artystyczną ekspresję. Te domy mody zmieniają swoich dyrektorów artystycznych, wiecie, niektórzy mówią na to gorące krzesła, że po prostu nie wiadomo, kto wyleci, kto przyjdzie na miejsce danej osoby i ile tam to miejsce zagrzeje, więc trochę się zniechęciłam, ale gdzieś tam siłą rzeczy to śledzę. Natomiast oczywiście to, co się dzieje na wybiegach, jest w jakiś tam sposób odzwierciedlane w tym, co potem pojawia się w sklepach. No i tych pokus co sezon jest dużo, no bo pojawiają się nowe rzeczy, nawet jeżeli one są tylko troszeczkę inne niż to, co, wiecie, było sezon czy dwa temu, to często są kuszące. No i ja zawsze staram się podejść do tych rzeczy na takiej zasadzie, że okej, widzę, to mi się podoba, ale czy na dłuższą metę bym to nosiła, czy nie jest to rzecz, która będzie, wiecie, trendem przez pół roku, a za rok nie będę chciała do tego wrócić, tudzież czy te rzeczy są praktyczne, czy one są w moim stylu. W obecnych czasach marki ułatwiają nam jak się da kupowanie, zwracanie rzeczy już niekoniecznie, nie wiem, czy to zauważyłyście, no bo chodzi o to, żeby wydać i potem wydać pieniądze, kupić i niekoniecznie potem zwrócić, wiadomo. No więc stąd stwierdziłam, że wrócę do tych antyhauli, poza tym, tak jak mówię, mam bana na zakupy, więc czemu by nie poopowiadać o rzeczach, których na pewno nie kupię, tudzież o których może myślałam, ale zdecydowałam, że ich nie kupię i dlaczego. No i zacznę, słuchajcie, od rzeczy, która bardzo, bardzo, bardzo mi się podoba, która mnie kusi po prostu już od dłuższego czasu, ponieważ ona nabiera powoli rozpędu, jest tej rzeczy coraz więcej. Mówię tutaj, słuchajcie, o zamszu. Zamszu w tym sezonie, on się pojawił rok temu, potem gdzieś tam zaczął nabierać tempa, no i w tym sezonie zamsz jest wszędzie. Mamy buty z zamszu, mamy torebki z zamszu, mamy kurtki zamszowe. Bardzo jest go dużo. Te rzeczy często są przepiękne, zwłaszcza, słuchajcie, torebki i kurtki. Bardzo, bardzo mnie kuszą. Natomiast z praktycznych względów Stwierdziłam, że ja zamszu po prostu nie kupię. Zamsz jest bardzo trudnym materiałem, jeżeli chodzi o pielęgnację, dlatego że nie można go moczyć. Każda kropelka, która spadnie na zamsz, zostaje już tam na zawsze w formie plamy. W związku z tym jest trudno go doprać. Nawet jeżeli zamsz pokryjecie jakimś środkiem, to ten środek zadziała na jakiś czas, natomiast nie uchroni od plam, nie uchroni od zabrudzeń takich, wiecie, które wynikają z tego, że te rzeczy nosi się na zewnątrz, że mają styczność z kurzem, który jest na ulicy i tak dalej. Ja mieszkam też w takim miejscu, gdzie no, tego brudu na ulicy jest więcej <laughs> niż na przykład u was. W związku z tym, mimo że te rzeczy bardzo, bardzo mi się podobają, zwłaszcza chciałabym mieć, nie wiem, torebkę zamszową, ale po prostu ja wiem, że no te rzeczy bardzo szybko się zniszczą i będzie mi po prostu trudno je nosić, jak już będą takie, wiecie, gdzieś tam zabrudzone i wiem, że jest je bardzo trudno doczyścić. No i te rzeczy, które są modne, to są właśnie takie rzeczy, które są najbardziej narażone na zabrudzenia, czyli właśnie kurtki, torebki, buty, czyli takie rzeczy, które gdzieś tam wychodzimy w nich na zewnątrz, mają styczność z rzeczami, które są na zewnątrz i tak dalej. Także mimo tego, że bardzo, bardzo ten trend mi się podoba, to podjęłam świadomą decyzję, że nie będę w nim partycypować po prostu. Druga rzecz to jest taka rzecz, która moim zdaniem jest niepraktyczna. Sama ją lubiłam nosić lata, lata temu, ale przy obecnym stylu życia nie widzę tego. Poza tym mam wrażenie, że to, w jaki sposób te rzeczy są stylizowane, że to jest taki bardziej, wiecie, że robi się to, żeby to lepiej wyglądało niż to jest praktyczne. I mówię tutaj o torebkach takich noszonych w ręku, tak? Mówię tutaj o kopertówkach. Pojawił się ten trend na torebki, które są ogólnie takie miękkie, więc mamy te torebki miękkie na ramię. Te mi się bardzo podobają. Natomiast te takie torebki, które są, bardzo często one są zwinięte, które są gdzieś tam noszone pod pachą, super to wygląda. Zwłaszcza na zdjęciach edytorialowych w sklepach internetowych. Świetnie to wygląda. Rewelacja, bardzo kusi. Człowiek zaczyna myśleć, że o, to jest coś takiego oryginalnego i tak dalej. Jest to absolutnie niepraktyczne przy moim stylu życia. I ja, słuchajcie, żeby dotrzeć do pracy, to podróżuję prawie godzinę. Noszę ze sobą oprócz torebki, wiecie, jakieś tam kawę, herbatę, lunch i tak dalej. No po prostu super to wygląda, ale dla mnie absolutnie jest to niepraktyczne. No i nawet właśnie, no można by pomyśleć, że a to jest fajna rzecz na gdzieś tam wieczorne wyjścia. Mam tyle torebek na wieczorne wyjścia, których nie używam, bo nie wychodzę za bardzo <laughs> wieczorem.
Przynajmniej nie mam takich okazji, żeby, wiecie, jakieś super torebki wyciągać, że po prostu to byłaby strata pieniędzy i tyle. No i jak już jesteśmy przy torebkach, to drugi typ torebki, który też wydaje mi się niepraktyczny, jest bardziej praktyczny niż ta torebka do ręki, ale jest to też taka rzecz, która jest takim hipertrendem, który za pół roku wszyscy ludzie się zaczną tych rzeczy pozbywać. I mówię tutaj o torebkach jamnikach, czyli tych takich torebkach, które są takie podłużne, natomiast one są na takich dłuższych ramionach, że one są noszone jakby na ramię i gdzieś tam tutaj się kończą i one są takie właśnie niewysokie. Super wyglądają, jest to ciekawy koncept, jeżeli chodzi o kształt torebki, natomiast niepraktyczny za bardzo, bo tam za dużo rzeczy się nie zmieści. Nie, ja patrzę jakby z perspektywy praktyczności tutaj, dlatego że nie poruszam się samochodem i dużo rzeczy mam w torebce. No i poza tym wydaje mi się, że jest to w jakiś sposób rozsądne, żeby myśleć o tym, czy ta dana rzecz jest praktyczna. Wiem, że to czasem jest takie, że och, bo to jest moda, ale tak naprawdę trzeba sobie zawsze zadać pytanie, czy będę to nosić, czy pasuje to do mojego stylu życia, czy sprawdzi mi się to, czy po prostu założę tą rzecz raz czy dwa razy i potem będzie gdzieś tam kurzyć się w kącie. Fajny trend ogólnie, jest to ciekawe, ale one nawet tak bardzo mi się nie podobają. Muszę powiedzieć, jako sam kształt torebki, a mam różne torebki, wiecie, w różnych kształtach i tak dalej. Lubię rzeczy, które mają coś ciekawego w sobie, jeżeli chodzi o właśnie czy kolor, czy kształt, czy jakieś detale. Natomiast tutaj do mnie ten kształt do końca nie przemawia. Uważam, że jest niepraktyczny i uważam, że to jest taka rzecz, gdzie za pół roku, jak przyjdzie, słuchajcie, jak przyjdą kolekcje wiosenne, to o tych torebkach pewnie zapomnimy. Może nie, może trochę dłużej to potrwa, ale będzie to jeden z tych takich trendów, który moim zdaniem będzie raczej krótkotrwały, bo potem znajdziemy sobie inną torebkę, która jest z lat 2010, którą będziemy nosić. Bo to jest taki trend, który właśnie powrócił z tam przełomu, znaczy z początku lat 2000, takich 2010 nawet bym powiedziała. I jedna rzecz, o której na <laughs> początku miałam nie mówić, ale w sumie o niej myślę, więc o niej powiem, to dużo widziałam płaszczy takich jesienno-zimowych w sieciówkach, czy ogólnie w ogóle na stronach internetowych sklepów, takich, które mają dwie rzeczy. Albo przytwierdzony do nich taki szal jakby, albo są zapinane w taki sposób, że mają tutaj taką wyższą stójkę.
No i super to wygląda, fajne są te rzeczy i tak dalej, ale wydaje mi się, że znowu jest to kolejny trend, gdzie za rok już tego nie będzie. W zeszłym roku już się mówiło o tych takich kołnierzach takich ze stójką w kontekście płaszczy jesienno-zimowych. Było ich mało i wydaje mi się, że one komercyjnie dopiero właśnie zaczęły się pojawiać w tym roku i w tym roku będzie taki boom na nie. No i powiem tak, jeżeli to jest część waszego stylu, jeżeli to jest coś, co do was przemawia na poziomie waszego osobistego stylu, a nie dlatego, że to jest trend, super. Myślę, że jest trochę takich osób, natomiast wydaje mi się, że za rok będzie właśnie coś innego, że teraz postawiliśmy kołnierze, tudzież, że są te takie, ala, to wygląda jak szalik, nie wiem dokładnie, jak się to nazywa. Znaczy to mi się trochę też kojarzy w ogóle z, nie wiem, z latami 90. Moja mama, pamiętam, że takie płaszcze nosiła na początku lat 90. mi się wydaje, bo to tak wiecie, jak przez mgłę to pamiętam. Więc wydaje mi się, że to trochę się odnosi do tego, czy nawet do lat 80., bo to mogło być, wiecie, że przełom i że te trendy gdzieś tam, zwłaszcza w Polsce, docierały dużo później. Natomiast tak mi się kojarzy z takimi klasycznymi pokazami mody, wiecie, z początku lat 90. Wydaje mi się, że o ile to nie jest część czyjegoś stylu, czyli o ile nie jest to coś, co ta osoba już by chciała nosić wcześniej, ale na przykład nie mogła tego znaleźć, bo nigdzie tego nie było, to wydaje mi się, że za rok, słuchajcie, będzie coś innego, że nie wiem, wrócą duże kołnierze z kolei, albo na przykład brak kołnierza, albo coś w tym stylu. Wydaje mi się, że to jest taki krótkotrwały trend i o ile nie widzicie siebie, że będziecie to nosić za 2-3 lata, zwłaszcza że no, kupno okrycia wierzchniego, takiego jesienno-zimowego, to jest inwestycja. Tutaj nie ma co ulegać tym trendom. Do mnie w ogóle ten trend, powiem szczerze, że nie przemawia. Ja lubię klasyczne kołnierze, tudzież klapy w płaszczach, których zresztą noszę mniej niż kiedyś, ale gdzieś tam w tym roku <laughs> mam zamiar i ochotę do nich wrócić bardziej. Natomiast jakoś te mnie w ogóle nie ciągną. Te z tym szalem to już w ogóle nie jest mój styl. I ostatnia rzecz, którą sobie zapisałam, w sumie aż tak bardzo mnie nie kusi, aczkolwiek czasem się zdarza, to jest biżuteria z sieciówki. Nie kupuję już od dłuższego czasu takich rzeczy tanich w tanich sieciówkach, czyli jak kiedyś kupowałam rzeczy, wiecie, biżuterię w H&M-ie, od paru lat już nie kupuję. Natomiast po pierwsze, w tym roku kupiłam sobie dużo bardzo fajnej biżuterii i w Polsce, i w Hiszpanii, i z drugiej ręki i tak dalej. Naprawdę mam bardzo dużo fajnej biżuterii obecnie. A druga rzecz jest taka, że nawet ta biżuteria z tej sieciówki, takiej droższej. Powiedzmy, weźmy na to Cosa, tak? Bo Cos nie jest tani, ta biżuteria jest dobrej jakości w miarę, przynajmniej tak się wydaje na dotyk. Ja nigdy nie miałam nic z Cosa, więc nie wiem, jak to się sprawuje na dłuższą metę, ale jakoś tak, nie wiem, stwierdziłam, że o ile te rzeczy mnie kuszą, zwłaszcza mnie kuszą takie, wiecie, naszyjniki, które są na przykład duży jakiś taki wisior na rzemieniu albo jakiś taki kamień półszlachetny na rzemieniu. Wiem, że mogę to znaleźć gdzieś tam w jakiejś małej firmie i że to będzie bardziej oryginalne, bo nie tak dużo ludzi będzie to miało i prawdopodobnie to będzie może w podobnej cenie, nawet jeżeli będzie trochę droższe, to najprawdopodobniej i tak będzie lepszej jakości. Więc biżuteria z sieciówki ogólnie staram się w ogóle wyrugować tą opcję z mojego życia. Także to jest taka kategoria, powiedzmy, że bardziej ogólna, niekoniecznie związana akurat z tym konkretnie sezonem, który mamy teraz. No ale zapisałam to dlatego, że jak przeglądałam na przykład sklepy, jak robiłam ten film, gdzie przeglądałam Cosa, Reserved i Uniqlo, to dużo moją uwagę właśnie zwróciła biżuteria i gdzieś tam nawet się zastanawiałam, że a może coś bym sobie kupiła. Nie, nie potrzebuję, to jest jedna rzecz. A druga rzecz jest taka, że po pierwsze <laughs> też mogę sobie zrobić rzeczy. Mam, słuchajcie, cały zapas kamieni półszlachetnych z czasów, kiedy robiłam biżuterię milion lat temu. Myślę o tym, żeby troszkę do tego <laughs> wrócić w ramach długich jesienno-zimowych wieczorów. Wiem, że jestem w stanie, jak coś zrobić, sobie coś bardziej oryginalnego. Także to tyle, jeżeli chodzi o mój anty haul i rzeczy, których na pewno nie kupię w najbliższych miesiącach. Dajcie mi znać, czy macie też jakieś takie rzeczy, które kuszą Was na przykład, ale wiecie, że nie będą Wam pasować do szafy, nie będą Wam pasować do Waszego stylu, a na przykład mimo wszystko kuszą z jakiegoś powodu, bo na przykład widziałyście to w iluś sklepach i tak dalej. Jestem ciekawa, co z obecnych kolekcji widziałyście, czego nie kupicie. Tymczasem dziękuję Wam za oglądanie. Jeżeli film Wam się spodobał, zostawcie kciuka w górę. Jak zawsze zachęcam do subskrypcji kanału. No i do zobaczenia w moich następnych filmach. Cześć!